Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Marta Dekoruje. Tym razem pokażę, jak zrobić dwie wersje wiosennej kompozycji z dodatkiem leśnej prostoty. W tym przypadku mchu oraz gałązek brzozy. Będzie to konstrukcja bardzo prosta, która urzeknie Was swoją prostotą w wykonaniu oraz naturalnością. Tak jak wspomniałam wcześniej, będą to dwie wersje. Jedna to mech, gałązki brzozy, które po prostu układamy jeden obok drugiego, oraz sztuczne kwiaty. Bez przyklejania. Po prostu wtykamy w suchą gąbkę. W drugiej wersji stworzyłam leśną prostotę z dodatkiem kwiatka w doniczce. Nie przedłużam już, życzę miłego oglądania. A jeśli spodoba się Wam filmik, będzie mi bardzo miło, jak zasubskrybujecie mój kanał i naciśniecie dzwoneczek, by Wam o mnie przypominał. Miłego oglądania!
Na sam koniec dodam tylko, że brzoza to bezwzględnie moja miłość. Uwielbiam ją za kolorystykę, fakturę oraz zapach. Można kombinować z możliwościami kreatywnymi. Dziękuję za uwagę, dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmiku.